Siema, siema, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w Bedwarsy na serwerze mineplay.pl czy tam ljaymc, to jest wszystko jedno i to samo oczywiście. W sumie było dosyć dużo odcinków ze Skyblocka ostatnio, w sumie to tylko i wyłącznie content ze Skyblocka był. 10 odcinków ze Skyblocka z rzędu, również zapraszam was oczywiście na odcinek ostatni ze Skyblocka, czyli wywiad z moderatorem właśnie tego oto serwera. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dużo właśnie ciekawych rzeczy o tym, jak administracja działa na takich właśnie większych serwerach, to wbijajcie na tamten odcinek. No także postanowiłem, że Skyblocka było dość dużo, w sumie nawet zbyt dużo, bardzo dużo i w sumie również ta edycja Skyblocka mi się zaczęła trochę nudzić, także od dzisiaj będą się, no postaram się, żeby właśnie co jakiś czas się pojawiały również odcinki jakieś inne, na przykład z Bedwarsów. Dobra, słuchajcie, właśnie rozpoczynamy pierwszą arenkę właśnie na Bedwarsach w dniu dzisiejszym. I ogólnie udało się, żeby wbiły jakoś 4 osoby, magicznie jakoś się udało, że 4 osoby się zjawiły. Jest to dosyć mało, bo w ogóle zauważyłem, że dużo więcej osób na tym serwerze w sumie gra na trybie duo, bardziej niż na trybie solo, ale spoko, również na pewno właśnie z jakimiś innymi ludźmi będą również odcinki z Bedwarsów, czyli wtedy będziemy grali na trybie duo. No bo jeszcze są czwórki, jeszcze są jakieś inne tryby, trójki, tam chyba trójki, chyba i czwórki, ale na tych trybach to chyba w ogóle nikt nie gra. Jeszcze w sensie, w ogóle jeszcze nigdy w swoim żywocie nie widziałem, żeby na tym serwerze ktoś grał na trybie dwójki albo, znaczy trójki albo czwórki. Bo w ogóle ten tryb praktycznie wymarł z tego serwera. No co jest z tą wełną, kurde. Chciałem się do niego dobudować, rozwalić łóżko i sobie nie doskoczyłem. Brawo, ryba, ryba, brawo, wielkie brawa na czacie, na premierze. Już właśnie lecimy do tego typa. Ja mam nadzieję, że on mnie właśnie nie zabije, bo w sumie by było dosyć krucho wtedy, ale dobra, no kurde, no co jest nie tak z tym knockbackiem? No jak ja walę typa, to on w ogóle nie odlatuje, a jak mnie walnie, to nagle odlatuje, kurde, na pół kilometra mnie bije, no ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, słuchajcie, to była tak naprawdę arenka testowa, to jest tak naprawdę na początek, to była taka, wiecie, rozgrzewkowa, nie? Jakby to nie tak, że grałem jakby wcześniej w Bedwarsy, to wcale nie jest tak, to jest jakby, dobra, wiecie co, to jest jakaś po prostu kpina. Bardzo chciałbym, żeby na tym trybie było incognito, albo w ogóle jakakolwiek opcja znikowania się na chwilę. Wpisuję incognito, nie ma, wpisuję nick, nie ma, wpisuję ins, nie ma. Także mam nadzieję, że coś z tym zrobią, bo jak ja chcę sobie nagrać odcinek, to kurde nie mogę. To jest jakby już drugie podejście, bo kurde było tak, w sensie przed tym, w sensie nie dzisiaj, tylko któregoś tam innego dnia sobie chciałem nagrać, że po prostu chciałem sobie nagrać odcinek i nagle pięciu typa na mnie leci i się nie dało w ogóle nic działać, to co to za odcinek by wtedy był? Teraz słuchajcie, dwie osoby na ręce, mamy tylko jednego typa, także gramy tak jakby 1v1 i już w tym momencie lecimy, rozpoczynamy. Gdzie jest w ogóle? Tam jest chyba ten Aqua, tak, znaczy ja jestem Aqua, tam jest właśnie niebieski, trochę dziwnie w ogóle jest rozstaw, bo zazwyczaj na każdym innym serwerze jest czerwony, potem jest niebieski, potem jest zielony, żółty i tam potem to już wiadomo, ale tu jest jakoś dziwnie, jest Aqua, potem jest niebieski, żółty, zielony, kto to w ogóle zaprogramował, nie wiem, strasznie dziwne. To jest przynajmniej dla mnie, no ale dobra, niech tak sobie będzie. Ja w sumie może kupię jakiś tam TNT i w sumie nawet do niego wlecimy sobie z TNT. Nawet widzowie do niego wlecimy sobie z TNT. O, on sobie spadł, bardzo fajnie, on już się właśnie też budował na diamenty, także fajnie, że sobie spadł w sumie. Biorę sobie w takim razie diamenciki i w sumie mógłbym polecieć do niego, ale nie, zrobię sobie w sumie za jednego diamenta ja coś kupię, nie, może za dwa w sumie, za dwa to sobie przynajmniej kupię prota.
Proszę bardzo, prot kupiony został przeze mnie. I teraz tak, zbrojkę kupujemy, kupujemy to, kupujemy kilof, ewentualnie jakby coś tam zabudował i lecimy do niego. Zabuduję tylko właśnie łóżko kolejną warstwą wełny, ewentualnie jakbym miał jakieś nożyczki czy coś, to żeby dłużej właśnie rozwalał, żebym ewentualnie mógł jakoś tam dobiec, jakoś fartem czy coś takiego. Okej, on kupi sobie żelazny mieczyk, niedobrze, niedobrze się dzieje, niedobrze się dzieje, klepiemy go, klepiemy, podejmujemy walkę i mamy to. Dobra, słuchajcie, czy ja zdążę do niego polecieć? Kurczę, nie mam nożyczek. Jakbym miał nożyczki, to bym może nawet zdążył do niego dolecieć, ale tak to widzowie nie ma takiej fizycznej możliwości. Chociaż jest, widzowie. Mamy rozwalone łóżko i czy to jest wygrana już arenka, czy jeszcze to nie jest? Jest. Proszę bardzo, wygrana arenka GG jak najbardziej i lecimy jeszcze z jedną arenką, to na pewno. Okej, słuchajcie, rozpoczynamy właśnie z kolejną arenką. Znowu jest tylko jeden typ, jakiś Paweł Włodek, pozdrawiam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że ogląda odcinek w ogóle ta osoba. W ogóle fajnie, jakby pod tym odcinkiem było właśnie trochę więcej wyświetleń niż normalnie, no bo kurde, jednak coś innego. Ja rozumiem, że w sumie ten Skyblock mógł się wam trochę właśnie przejeść i w sumie tego było trochę za dużo, także odcinki ze Skyblocka w sumie będą coraz rzadziej. No jakoś tak nie mam pomysłu, no jak wystartuje nowa edycja, to będę więcej rzeczy oczywiście na pewno będę nagrywał ze Skyblocka. Oczywiście też nie rezygnuję w żadnym stopniu z tego Skyblocka, tylko po prostu no tak jakoś już po prostu wszystko co miałem do zrobienia po prostu już zrobiłem na tej edycji i to jest właśnie to, przez co myślę, że Bedwarsy, takie kilka odcinków z Bedwarsów się przyda jak najbardziej. Lecimy do Pawła, panie Pawle, lecę do pana, pan leci do mnie, dobra, czyli się tradujemy łóżkami, czy się nie tradujemy? O, tradujemy się, proszę bardzo. Lecimy do pana Pawła, rozwalimy panu Pawłowi łóżeczko. No i mamy trade'a w tym momencie i teraz tak, i teraz ja bym sobie kupił po prostu jakąś zbrojkę chainową, mieczyk żelazny, no i trzeba by było go rozwalić i wygrać kolejną arenkę. Idzie, w takim razie ja właśnie wszamam sobie jabłuszko, on jest gdzieś tam na suficie jakoś, kurde, nie wiem co on tam wbił, jakoś, nie wiem, jakiś kurde Spider-Man na suficie po dachu, kurde, łazi. Nie wiem co on kombinuje, ten Paweł Włodek, dawaj, chodź tu panie Pawle. Panie Pawle, nie chowa się pan, chodź tu panie Pawle, dawaj panie Pawle, o kurde, ale mi strefę narzucił, ja też mu strefę narzucam, kurde, nie udało się, GG. Słuchajcie, lecimy właśnie z kolejną arenką, na tej arence będą aż 3 osoby, wow, niesamowite, słuchajcie, co się dzieje, dlaczego na tych Bedwarsach tak mało osób gra? Ja rozumiem, że to nie jest jakiś main tryb, co jest, coś się chyba zbagowało, bo tam coś się wyświetlało, nie wiem, nieważne. W każdym razie nie wiem, dlaczego tak mało osób gra, widzowie, grajcie na tym, bo ja będę często odcinki z tego nagrywał. Jak chcecie być na odcinku, to proszę bardzo, zapraszam Bedwarsy na Mineplayu, też w sumie będę grał duo, bo na pewno, tak jak już chyba mówiłem we wcześniejszym wejściu, będą również materiały z jakimiś innymi, kurde, ludźmi, będą duo Bedwarsy, będą Bedwarsy solo, będą wszystkie rodzaje Bedwarsów, kurde, jakie tylko istnieją. Dobra, tam już jest właśnie nasz pierwszy typo, więc ja właśnie do niego lecę. Tam może żelazo, w sumie rzucam złoto, bo ewentualnie sobie za chwilę zbiorę i lecimy do pana Dudzia, to jest pan Dudzio, ta, pan Dudzio, bo tamten drugi pan to chyba w ogóle wyszedł z arenki. Także lecimy do pana Dudzia, nie wiem dlaczego, raz kurde wchodzą, a jak już wchodzą, to kurde już od razu wychodzą. Panie Dudzio, proszę tutaj oddać mi Oddać mi wina, potrzebuję do statystyk, panie Dudzio. O, panie Dudzio, dlaczego pan ma tyle HP? Dobra, rozwalamy pana Dudzia. Zjadamy, aha, wyszedł. Fenomenalnie, czat, wygrałem nie wygrywając normalnie, co tu się dzieje? Słuchajcie, kolejna arenka, z którą lecimy, chyba ostatnia arenka na dzisiejszym odcinku. W sumie też mam w planach pograć właśnie sobie troszeczkę z wami na live'ach. I chyba trafiliśmy na widza, bo przed chwilą mi tak skakał przed, kurde, kamerą, że nie wiem, co tu się działo. W każdym razie ostatnia arenka, również w tej arence jest tylko jedna osoba oprócz mnie. Świetnie, po prostu łatwe winy będą wlatywały na konto, mi się wydaje. Jeszcze nie idzie, bardzo fajnie, że on jeszcze nie idzie, to ja będę miał więcej czasu, żeby sobie kupić to, to i w sumie od razu do niego lecę, bo jeszcze mam ewentualnie glinę. Także lecimy od razu do kolegi niebieskiego, który będzie szedł na diamenty i co jest? Chłop, pomimo tego, że są tylko dwie osoby na arenie, on chce iść zamiast nie do mnie, tylko na diamenty. O kurde. Rzadko się to spotyka, tak szczerze, rzadko się to spotyka. Dobra, jesteśmy już właśnie u niego. Czy prawie jesteśmy u niego, jeszcze nie jesteśmy, kurczę. Dobra, idę właśnie do góry. O kurde, i cheaty jakieś, kurde, master, halo admin, widziałeś to admin, kurde, jak ktoś z administracji w ogóle widział ten film, to niech napisze w komentarzu, co to były za cheaty jakieś, dobra. Słuchajcie, stawiam TNT, czy on się nadzieje na to TNT? Nie, no nie nadział się. Jakby się nadział na to TNT, to by było ciekawie. I teraz taką it's pandzie, Jezu, jaki jestem beznadziejny w PvP, ja muszę poćwiczyć na jakichś innych serwerach, że jakaś pandzia mi, kurde, dojeżdża w skinie defaultowym, co się dzieje? O ty chamie, chciał firebola na mnie użyć. Nie ma takiego, halo, no co jest, cheaty jakieś? Halo admin, co to było w ogóle? Administracja, halo, halo policja, halo bana mu. Halo admin, bana mu dajcie, co za cheaty to są jakieś, to są cheaty jakieś do potęgi 12, kurde. No dawaj, chodź tu, idź pandzie, no teraz już, no już wyłączaj te, no cheaty, nie, dobra, o, widzicie cheaty, brawo, brawo administracja, wuu, brawo. Widzieliście, ja mówiłem, że on ma cheaty, kurde, dajcie mi Overwatcha, dajcie mi rangę, to ja będę banował tutaj, wysyłam, kurde, zgłoszenie, wysyłam list o rangę administracyjną. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, wbijajcie na serwer, serwer mineplay.pl i wbijajcie na Bedwarsy, to ja będę z wami grał, bo ja teraz będę często na Bedwarsach grał, ja się z wami żegnam, na razie i cześć.